Poczułem, że jestem wystarczająco szybko, żeby minąć rywala i gdzieś tam zupełnie spontanicznie pomyślałem, że muszę zrobić coś bardziej niż zwykle, żeby to udało się. Wykonałem taki manewr, gdzie w tym momencie akurat okazał się bardzo skuteczny. Zdecydowanie tak. Lubię bardzo szybkie tory i myślę, że chociaż na krótkich też, ale czasem, gdy tor pozwala, naprawdę można robić dużo fajniejszych rzeczy, manewrów na takim dłuższym, łagodniejszym torze, żeby dać temu motocyklowi bardziej jechać. Się okaże po. Zdecydowanie tak, zawsze uśmiech się pojawia, gdy widać biało-czerwoną flagę na trybunach, jest tego dosyć sporo, także bardzo fajnie i zapraszam.